To jest oczywiste, że to jest nie tylko jałowe długoterminowo, ale też i wroga organizacja Unia Europejska. Zielony Ład, Niebieski Ład, dyrektywa budynkowa, inne kamienie milowe, pakt migracyjny. No i dzisiaj po prostu triumfuje tutaj polityka podżegaczy wojennych, co też kosztuje. Zanim jeszcze Europa pójdzie na tę wojnę, chociaż już poszła na wojnę gospodarczą z Chinami na przykład, no to żeby przedłużyć konwulsję Ukrainy, Europa zadłuża swoich obywateli na kolejne pokolenia. To jest wrogie, trzeba jak najszybciej się z tego wypisać, ponieważ to jest perspektywa bankructwa, zagłady, a po drodze dezinformacji i deprawacji naszych dzieci. Polska powinna wyjść z eurokołchozu, ponieważ eurokołchoz nie jest do uzgodnienia z polską niepodległością. I jak ktoś pyta o alternatywę, to taka jest właśnie alternatywa. Niepodległość, suwerenność. Parlament Europejski ma służyć temu, żeby publicznie podżerować te wszystkie obłędy, które się tam lęgną w głowach, nawet może nie samych komisarzy eurokołchozowych, których nikt nie wybiera, tylko ich skorumpowane przez eurokołchoz skorumpowane rządy. W toku tych tak zwanych debat jest całkiem spora międzynarodówka reakcjonistów, patriotów, normalnych ludzi, uczciwych, takich, którzy nie chcą pod pretekstem właśnie wielkich projektów gospodarki socjalistycznej okradać bliźniego. Jest ich więcej tutaj niż mogliśmy się spodziewać. No niestety demokratyczna mniejszość, prawda? I w związku z tym rozgrywa się tutaj permanentnie taki spektakl, taki rytuał, że zabieramy głos. Ja na przykład ani dziś, ani jutro nie zabiorę głosu, bo wiecie co? Zgłosiłem się do wszystkich punktów, ale nie przyznano mi mojej ani jednej sekundy, ani jednej minuty mojego głosu mikrofonowego i tyle.